Siemanko widzę, witajcie, przed wami obiekt siedemset pięć A, dziesiąty tier radziecki, o którym trochę mało się mówi, też nie było jeszcze odcinka na tym kanale, jak gram sobie nim, no to zobaczymy, jak się spisuje. Ja kojarzę go z tego, że to jest taki twardziel, czołg, który potrafi bardzo dobrze się skontować, wieża też dużo odbija, co by nie mówić, Carro tu podjechało, natomiast nie ma tutaj zbyt dobrej depresji działa. Wieża jest z tyłu, co momentami będzie atutem, ale czasami też będzie minusem. Nie wiem, czy Foch B mi nie przejdzie do lewej strony. Tu ten Foch B zaczyna strzelanie, do, do tego Fosza nie ma bicia. My tu podjeżdżamy, jest to Carro. Carro strzeliło raz, teraz się wychyli znowu. Średnie uszkodzenia to sześćset pięćdziesiąt z tego co pamiętam. Oj, Foch B jedzie. I Foch B mnie przebija w dolną płytę, ale tu już się odbija. Foch B dalej chce to robić? Chyba nie, chyba nie. Ten Foch B też chyba nie ma dużo pocisków, więc powinniśmy teraz przejść do kontrofensywy. I może uda... Oj, przepraszam, nie chciałem cię wypchnąć. Zastanawiam się, czy Carro się wychyli, czy nie. Mam bicie na niego, ale nie byłem wcelowany. To działo na pewno do najprzyjemniejszych nie należy, ale teraz jak sześćdziesiąt T P zostało osłabione, to działo siedemset pięć bardzo się przybliża do działa sześćdziesiąt T P, bo pod względem uszkodzeń na minutę wygląda to już podobnie. Kiedyś zawsze temu siedemset pięć brakowało tego D P M-u, porównując na przykład do sześćdziesiąt T P. No i że tak powiem, na rynku tych dziesiątych tierów, które mają trochę pancerza, siedemset pięć A na pewno dużo na tym wszystkim zyskała, że sześćdziesiąt T P zostało osłabione. Nie mówię, że to było dobre ani nic, tylko i wyłącznie stwierdzam e, fakty aktualne. No i myślę, że ten czołg może być bardzo fajny pod y, ostatnie misje, gdzie trzeba dużo uszkodzeń poodbijać. No jak znajdziemy się na miejskiej mapie, gdzie będzie można się fajnie skontować, to zobaczycie moc tego pojazdu. A jak nas rzuci w ogóle jeszcze na niższe tiery, to będzie w ogóle rewelacja. Załaduję złoto. Minusem jest na pewno penetracja. trzysta siedemnaście na hicie. To będzie problematyczne, żeby na przykład powalczyć z esetką. O, ten Is się nie patrzy, chyba nadal nie widzi mnie. A nie, teraz się odwraca. Tutaj kran coś kombinuje, ja jestem bokiem. Więc jak trochę taki aktor się wychylam. Ale stąd można bardzo fajnie strzelić do tego Isa. Tylko że to niestety będzie bok wieży, teraz przód wieży, on odwraca. No dobra, to jednak nie tak fajnie, ale często te czołgi, które tutaj się wychylają, nie zdają sobie z tego sprawy, że pokazują się właśnie do tej pozycji, gdzie przed chwilą byłem. Kran w sumie też idealnej penetracji nie ma, więc spróbuję z nim powalczyć. Na pewno nie chciałbym pokazać dolnej płyty, jakoś bez żadnego kątu. Pierwszy raz strzelił, ale on strzelił do Super Conquerora. Celuje teraz do mnie.
Ja go po wieży i tak ze złota nie przebiję, więc nawet nie ładuję tego złota. Nie wiem, czy on nie ładuje, czy przestraszył się, czy o co tu chodzi. Badamy sobie to wszystko po kolei, ale on jednak chyba te pociski ma, czy co, fejkuje? Nie wiem, czy go trafię we włas. Jeżeli go trafię, to naprawdę będzie dla mnie spora niespodzianka. Chyba on ładuje, ale nic więcej z tego nie wycisnę. O, jest Super Conqueror. No i co tym kranem? Nie, nie udało się go przebić. Jakby się udało, to byłoby pozytywne zaskoczenie. Ale może dzięki temu kran pozwoli sobie na więcej i potem go zaskoczymy. Jest lodówka. I lodówka to jest dobry cel, powiem wam. Wielki czołg, który może tu podjeżdżać i może uda mi się go wyciągnąć tak jak próbowałem tego I S A siedem wyciągać. Przy okazji też zaświecę dla naszego dwa sześć osiem. Kran na spocie. Jest i lodówka. Lodówka chce mnie. I co? Przebije mnie od góry? Nie przebije mnie, kolega, bo ja mam pancerz. Ja mam pancerz, który utrudni mu to zadanie. Kran też się odbija raz. Kran się odbija drugi raz. A ja? Nie trafiam. Było bardzo blisko, naprawdę. Mało brakowało, dosłownie. Zaświeciłem I S A siedem, muszę grać z moim dwa sześć osiem, minus dwa i pół tysiąca H P jesteśmy, ale jesteśmy ciągle w grze. Już nie ładuję tych haków, bo nie ma na kogo ładować haków. Wracam do e, przeciwpancernych. Jest grille zaświecony. Zdążę? Zdążyłem. Dobrze, że zdążyłem go dobić. Ta lodówka jest do wyciągnięcia, wystarczy, że tylko przeładuję. Ale ten czas ładowania to jest największa moja zmora w tym momencie. Okej, lodówka zginęła. E B R chyba nam podświetlił tego. Odbijam znowu krana. Zobaczcie, jaki to był wielki kąt. Natomiast co z tym E B R-kiem? On tu może być w krzakach. Może mnie powoli punktować. Nie mamy dwa sześć osiem. Tak z kątem ok. Oj, grille jest. Czy grille będzie zjeżdżać? Tak, grille zjeżdża. To ładuję H K. A teraz sobie zdałem sprawę, że ja nie mam na dwóch załogantach. Eee, nie mam na dwóch załogantach intuicji. Tak mi się wydaje. I taranuje. Obrócimy go bokiem. Kurczę, prawie. Chciałem go już nie dobijać, tylko chciałem dobić sobie Fosza. trzy tysiące trzysta odbitego w takiej bitwie na full na dziesiąte tiery to i tak jest dobry wynik. Jakby było lepsze działo, to pewnie byłoby więcej uszkodzeń. Wręcz zacieram rączki. Mamy losowanie na ósemki, bez artylerii. Mapa Karelia. To będzie dobra miejscówka, żeby powychylać się na side scrapie właśnie tutaj. Na górkę no nie pojedziemy, nie ma szans, ale jeżeli bitwa będzie wolna albo będziemy trochę bardziej przegrywać, to myślę, że to może być fajna bitwa dla nas, ale ustawmy się na pozycji. Mam nadzieję, że ten obiekt tutaj mi odpuści.
Ja teraz wceluję się te czołgi, które tu się mogą wychylać, no może to być I S siedem, może to być esetka. Na przeciwpancernych penetracja dwieście pięćdziesiąt sześć, mogę strzelić na ślepo. No tutaj pewnie ktoś sobie stoi, bo snajpił. Jedzie Patriot, Patriot nam zaświeci. Kogo nam Patriot zaświeci? Dostał za siedemset. Jest Forest. Jest pięćdziesiąt trzy T P. Dostał. Ja bez spota, a Patriot zginął. Okej, jednak jestem wykryty. No nie ma dużej różnicy dla mnie. Mogę trochę tak głębiej się wychylić, tak mi się wydaje. Grille może być w sumie tutaj. Więc chyba będziemy strzelać na ślepo, ale jeszcze czekam, bo może taka esetka pojedzie i dostanie za pięćset osiemdziesiąt osiem w pogąskach. Idealnie. Esetka wjeżdża jak do siebie. No ciekawe, czy to się jej opłaci. Na razie trochę zebrała, ale nie jakoś ogromną ilość uszkodzeń. Wychylam się bardziej działem, bo to ten krzak może mi to troszeczkę zasłaniać i utrudniać, a ja chciałbym zaświecić te czołgi, które tu wjeżdżają. To jest kolejny przykład, dlaczego na wszystkich czołgach ciężkich warto mieć perki na zasięg widzenia, bo non-stop to jakby wy trzymacie po raz pierwszy, jako pierwszy czołg jakąś flankę, jakieś pozycje i z takiej odległości, gdybym na przykład nie miał perków na zasięg widzenia, to na pewno nikogo bym nie wykrył. A mając je, dodaję tego zasięgu i jestem w stanie na przykład wykryć kogoś, jak ktoś tutaj się wychyli, czy będzie podjeżdżać. Tak to ktoś mógł mi przejechać bez spota, a no przypatrzcie się, że kilka czołgów za mną stoi i może z tego korzystać na przykład. Jest eseta, no na esetę załaduję złoto, tylko że teraz ona może mnie przebić. O, nie przebiła mnie, więc fajnie. Natomiast ona jest trochę tak bliżej ustawiona, że trochę się obawiam i cofnę się, tak żeby nie pokazywać dolnej płyty. I teraz już jestem wcelowany po belce. No trzysta siedemnaście penetracji. Zobaczymy, czy się wbije w wieżę, ale myślę, że będą problemy niestety. Może jakoś się ta eseta pokaże. Na razie się nie wychyla, chyba że tu się ta eseta wychyli, co ona robi? Druga strona nam pada i obawiam się bardzo o drugą stronę. Bardzo się obawiam o drugą stronę. Tak, rozpoczynam wycofywanie się. No co jak co, ale samemu na sześć czołgów to ja nie dam rady. Natomiast jeżeli dostałbym wsparcie od naszych, to mógłbym popróbować. Na przykład zagrać w tych sektorach albo tu. Niech ten grill przeżyje, bo to będzie groźny czołg, który może mi pomagać z dystansu. Grill powinien się wycofać na przykład tu, ja podjeżdżam, spotuję i bronię bazy, tam jest I S siedem. No nie będzie to łatwe zadanie, ale znowu odbijam. dwa tysiące trzysta odbitego, full H P, pancerz obiektu siedemset pięć A naprawdę dobrze się sprawuje obecnie na randomkach. I to jest taki czołg niewygodny. Ja pamiętam, że jak ja gram jakimiś pojazdami, które nawet mają wysoką penetrację, to i tak nie jestem pewny co do wszystkich moich strzałów obiekta siedemset pięć A. Jedzie I S siedem, dobra, no załaduję na niego złoto, bo to będzie kluczowy pojedynek, podejrzewam. Chociaż i tak będzie bardzo ciężko, bo tu jeszcze E pięćdziesiąt M pewnie dojedzie. Zaznaczę F siedem i liczę na tego grilla przede wszystkim, że grill mi pomoże. Jest E pięćdziesiąt M.
Ale liczę przede wszystkim na tego grilla. Jest I S siedem. Brakuje teraz wieży z przodu albo jakiejś większej depresji. Okej, I S siedem się odbija. On ma będzie mieć problem, bo ma słabą penetrację. Ale też jest problem taki, że czołgi z lewej strony, gdzieś ze środka, które podjadą, będą miały na mnie przestrzał. O, I S siedem się wbił teraz w pierwsze kółko, z tego co patrzyłem. Ja spróbuję mu oddać. Mam nadzieję, że mi się to uda. Tak, jest, to wchodzi. Dobra, I S siedem w pierwszej kolejności do rozwalenia, potem E pięćdziesiąt M, jeżeli da radę. I S siedem na wieży. Dobra, podjeżdżamy. Muszę robić fragi, jeżeli chcę być w grze. O, udało się. To nie było pewne, ale fajnie, że to weszło. Teraz E pięćdziesiąt M. Dobrze, że te czołgi zjechały na dół, bo to mi bardzo ułatwia sytuację, żeby powalczyć z nimi, bo cały czas walczę tak jakby jeden na jeden. To jest fajne dla mnie. Oj, nie udało się przebić, szkoda. Jak sobie dojadę do tej pozycji, to będę w miarę bezpieczny i powinno być już elegancko. On widzi głównie wieżę. Tutaj te czołgi z lewej, dobra. Podjadę bliżej do tego E pięćdziesiąt M. Mam bokiem. Dobra, przebijam. On, jak widzicie, od boku się odbija. To są naprawdę przepotężne te boczki w tych pojazdach. Wiele osób myśli, że przebija, ale w rzeczywistości to jest ding. O, on strzelił, więc ja oddaję mu. Jesteśmy ciągle w grze, bo tylko minus dwa tysiące się zrobiło. Jest E siedemdziesiąt pięć, co prawda. E siedemdziesiąt pięć zaraz strzeli, podejrzewam. E pięćdziesiąt M strzeliło. Dobra, muszę dobić E pięćdziesiąt M. Nie ma innej opcji. Dobra, dobity. Oj, teraz trochę więcej tego H P tracimy niestety. No i Grille ma spota. Więc zaraz pewnie zostanę samemu. No a i siedemset pięć się wbiła, niedobrze. Znaczy E siedemdziesiąt pięć, przepraszam. A tutaj celuję w dolną płytę, wchodzi, ale nie polosowało dobrze. Fajnie, że dobił go. E siedemdziesiąt pięć będzie długo ładować, ale nie jest na jeden strzał. Jest też bokiem. Udało się wbić. Okej. Skorpion na strzał, dobrze. Kunze, walczymy, walczymy do samego końca. siedemset cztery gdzieś może być z tyłu. Myślę, żeby załadować H E K i dobić E siedemdziesiąt pięć. W sumie to będzie lepsze. Gdzieś po prostu go powierzy. Pacnąć. Jok się wychyla. Jok się przebija. Ale mnie interesuje to E siedemdziesiąt pięć. Dawaj, dawaj tym E siedemdziesiąt pięć. Kurczę, mógłbym dobić Jocha, ale już mam tego H E K. Nie! No nie! Poważnie. osiem H P mu zostało.
Joch się odbija. Już wróciłem do Golda, jest obiekt siedemset cztery. Dobra, przebijam obiekta, odbijam od tego. Eee, skończyła się złota amunicja. Obiekt na strzał, Joch na strzał. Grille będzie podjeżdżać. Nie wiem, czy ten obiekt się wychyli, obiekt się wychyla. Dobijam go. Elegancja, elegancja Francja. Jest S siedem pięć. Jest tyle czołgów tu na jeden strzał. Naprawdę. Wystarczy tylko trafić. I trafiam. A siedem pięć za zero. Mam dobry wrak. To jest do zrobienia. Ja muszę ładować hajeki w tym momencie, bo na grilla hajek oni są na dobicie na hajka na pewno. Więc ładuję te pociski odłamkowe. Im dłużej czekam, tym szybciej grill dojedzie. Nie! No! Co, o co chodzi z tymi pociskami odłamkowymi? O co tu chodzi? Zaraz grill mi wjedzie. Muszę dobić A siedem pięć, to jest zagrożenie. Nie, nie trafiłem. Jeżeli mnie A siedem pięć nie, nie przebije, to spoko. Jest grille. Grille dostał potężnie. Tylko że nie mam kolejnego hajka. No i dobił mnie grill. Kurczę, to było do wygrania. To była bitwa na dziesięć tysięcy, no dobra, dziewięć i pół tysiąca damage'a. Ale sami widzieliście z tymi hajkami, no nie wiem, no to siedem pięć mogło zostać już dwa razy dobite, kurczę. Ale też powiem wam, że miałem nosa. Wiedziałem, że ta poprzednia bitwa, taki matchmaking może spowodować, że ta niedoceniona bestia, czyli obiekt siedemset pięć A, będzie mieć fenomenalną bitwę i ta bitwa na pewno taka była. Natomiast brakowało tego wykończenia, brakowało kilku strzałów. Ula la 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 la. Podwójny strzał od kanopenera odbijam bez problemu. Nie wiem, czy za głęboko nie wjechałem, to się okaże, bo oni mają dwa czołgi z prawej strony, ale myślę, że ta wymiana z kanopenerem wejdzie mi całkiem, powinno wyjść całkiem dobrze. Tam były takie piksele po No. Dobra, załaduję złoto. Muszę sobie tą intuicję zrobić. Zapomniałem, że znowu <laughs> tego nie ustawiłem. W poprzedniej bitwie też by to dużo dało. Gdzie tego kanopenera by tutaj przebić? Po prostu w to miejsce. Udało się. O i kolega już troszeczkę taki pewny nie jest tym wszystkim. Wjeżdża sobie dwa siedem siedem. I to jest problem, bo gościu sobie wiedzie tako. Co z tego, że on nie wychodzi na tych wymianach jakoś super dobrze. No ale chce walczyć jeden na jeden, no to walczy, no. Potrzebuję wsparcia z nim. Ma lepszy D P M tym dwa siedem siedem. O, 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 o. Super, rozwaliłem sobie go. No i jednego gracza mniej. Jednak powiem wam, że ta miejscówka do tej siedemset pięć fajnie to wygląda, no bo ja gdzieś mogę wyciągać praktycznie każdy czołg, bo obiekt siedemset pięć A ma naprawdę... Znaczy on nie ma za bardzo weak spotów, no nie ma włazów, niczych, tak, nie ma takich słabych punktów, gdzie łatwo sobie go przebijecie. To serio jest niedoceniana bestia. I w sumie żałuję, że tak rzadko gram tym czołgiem, bo na swoim koncie tylko kilka bitew. Nie pamiętam nawet, kiedy ostatnio zagrałem. A zdecydowanie czołg warty pokazania wam. O, tutaj też ciężko do przebicia. Kolega w siedemset pięć A. Myślę, żeby przejechać sobie na prawo. Naprawiłem sobie zbiorniki też przy okazji. Gdzieś mogę zagrać w okienkach albo z innej pozycji, inne kąty dostać. Myślę, że to będzie spoko rozwiązanie. Spróbujemy teraz sobie tu przejechać. I uwaga, uwaga, czy uda się w kogoś strzelić stąd? Na razie nie. Jest lodówka. Jestem w ogóle wykryty. Jest, o, tu lodówka była. No, cofniesz się tą lodówą? Czy raczej nie? Dobra, zobaczę jeszcze z góry, czy obiekta czterysta trzydzieści U nie zobaczę. Ale chyba nie zobaczę. Dobra, tutaj te... O, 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 Super Conqueror może się nadziać na to. I się może nie spodziewać. Że to tam wjechało. No, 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 no. No, no nie, no to mogło być przebicie, come on. Ten Super Conqueror ma trochę szczęścia teraz. Ale dostał od kogoś innego chociaż. Okej, może spróbuję wjechać sobie tutaj do środka. Bo boję się, że lodówka się na mnie wychyli i lodówka od boku mnie przebije. A ja chciałbym stąd na przykład wychylać się na tego kanopenera i superkonia. Bo tu jest w ogóle siedemset pięć. Ale nie mam jakiegoś dobrego bicia na nich. Lodówka przebiła sobie dwa siedem siedem. Arta strzeliła. Progetto tu. Kanopener strzelił raz. Właśnie się zastanawiam, czy mogę przejechać na tą drugą stronę w miarę bezpiecznie. Kanopener tu będzie się wychylać. siedemset pięć podjechała.
Uff, ta lodówka czekała tylko na to. Ale gdzieś tam zdążyłem się cofnąć i też chyba miała słaby refleks. No i tutaj kolejny czołg nam padł. Jest sto czternaście S P dwa. Powiem wam, że trochę się tego wszystkiego... Oho, dobra, to już się nie obawiam. Lodówka była na strzał. Może dobije? No, nie dobije. sto czternaście się na mnie wychyli i mnie przebije. Tak dużo to jest tych wraków i czołgów, że nie wiem, na co się patrzeć. Kurczę, obawiam się, bo cały czas to sto czternaście może do mnie strzelić. Czy ono jest A F K, czy mi się wydaje? Nie, to działo, bo jakoś źle się... Animacja działa źle wygląda. On strzelił, dobra, przejadę sobie. Nie, nie dobiję go. O lala. O, został on dobity. Dobra, tutaj W Z strzeliła. Nie czuję się dobrze w tej bitwie, bo naprawdę jest tutaj ogromny młyn. Pewnie W Z się zaraz wychyli. A może się wceluje w W Z już po prostu. Tak jak sądziłem. Jest i W Z. W Z nie wiem, czy nie może mnie przejść po wieży. Ale odbija się, rykoszet. I okej, podjedziemy sobie po W Z po prostu, potem po tego kanopenera i już powinno to wszystko ładnie i stabilnie wyglądać. W Z raz. A i W Z zdążyła strzelić i teraz jestem na jeden strzał od każdego i jeszcze od artylerii. Okej, arta mnie nie dobije. Wracam do tych przeciwpancernych. Dobra, jest on rozwalony. Jest obiekcik. Dobra, taki strzał. <laughs> Nie przebito pancerza. Ja jestem w szoku, że ja trafiłem. Nie miałem żadnych oczekiwań, bo wiedziałem, że nie zdążę skupić tego działa. No i teraz pytanie, gdzie jest grill? Gdzie jest ten grill? Załaduję sobie haeczki. Może być z lewej strony, z prawej. Jest grill. Od boku. Aha, nie weszło. Ile to jest penetracji? dziewięćdziesiąt. No to chyba trochę pech. Nie wiem, gdzie to poleciało. Na gąski bardziej czy co, ale No taka już bardziej średniawa bitwa. Prochorowka. Bez arty, z jednym lightem oni mają bleska. Tak przez chwilę pomyślałem, może jakbym pojechał lasem sobie, jak za starych czasów się kiedyś jechało takim T dziewięćdziesiąt pięć czy Mausem przez las i się spotowało, to może teraz też bym coś takiego zrobił, tylko że tam jest E cztery, tam będzie lodówka, Godzilla, T trzydzieści, no są groźne czołgi, które mogą ją poprzebijać i nie będę aż tak ryzykować, ale spróbuję coś e, wykombinować na górce. Spróbuję jakoś może zagrać agresywnie górkę. Znowu ósme tiery, więc potencjał przeogromny w tej bitwie, tylko mapa już dosyć taka średniowa. O, oni już nie mają bleska, więc nasz light będzie wszystko tam ładnie spotować. Pytanie, jak wyglądają właśnie na górce. Ulala, tu jest E pięć, która mnie przebija, a ja się odbijam prawdopodobnie gdzieś tam od włazu. Dobra, E pięć to będzie godny przeciwnik, na pewno na górce. Spróbuję w tym momencie wcelować się na środek, bo może ktoś tu się zapędzi za bardzo na środku. Nasze czołgi podświetlą i celuję się jakoś specjalnie, nie obawiam się, żeby z takiej odległości czołgi ze środka mnie przebiły, dlatego tak na pewniaka stoję. Ulala, tu jest jeszcze E cztery, więc te dziesiąte tiery, których trochę się obawiam, akurat pojechały na górkę. O, jest koncept. Koncept bokiem. I o to chodziło, moi drodzy, o to chodziło. Ktoś tu popełnił błąd i od razu dostanie plombę. Mamy lighta na G jeden. To jest koniec gry. Nasze czołgi w lesie powinny wykończyć sobie te wszystkie pojazdy. U, jest Felice. Felice. Rykoszet. Myślę, że teraz podjazd lasem byłby jak najbardziej na miejscu, bo te czołgi wszystkie byłyby na spocie od lighta i żałuję, że mnie tam nie ma. Nie wiem, czy jest sens, żebym ja teraz objeżdżał całą mapę i tam jechał, no bo to z drugiej strony co, ja wyjadę na E pięć, czwórka da jedną E pięć, bo przebija z D P M-em, może mnie porobić niestety. Ale dobra, wrócę się na ten środek, bo no nie widzę opcji dla siebie na górce, a tam wszystko się dzieje po drugiej stronie. Pytanie, czy dojadę. Co, pod względem mobilności akurat ten czołg aż tak nie odstaje, bo on bazowo jeździ czterdzieści kilometrów na godzinę, dla porównania sześćdziesiąt T P jeździ trzydzieści pięć, S trzydzieści, I S cztery na przykład czterdzieści trzy. Pytanie, czy I S cztery, czy ten czołg? No I S cztery ma to do siebie, że jest przede wszystkim mniejszy, ma wieżę z przodu, co czasami będzie atutem, czasami będzie wadą, ale działo I S A cztery o wiele bardziej mi siedzi niż takie działo, no bo tutaj nie traficie, nie przebijecie z tego H E K czy coś, no to macie czternaście sekund przeładowania. A na I S cztery, wiadomo, to działo też nie jest jakieś super celne i mega dobre, ale no ma większe jakby takie pole do popisu, jeżeli możecie cały czas na przykład strzelać, no do poprzedniego wyciągu, tam to działo by się o wiele lepiej spisało moim zdaniem, ale to już historia. Nie zmienimy tego czołgu. Dobra, przejeżdżam sobie tu głębiej. Widzę, że Giestor dostaje. Uuu, Progetto. Zaświeciłem kobrę. Chyba się tego nie spodziewa. Progetto znowu do mnie strzeliło. Wjazd do dziury generalnie nie jest dobrym zagraniem. Ja nie jestem fanem. Ale już tak pojechałem, bo Chciałbym coś w tej bitwie porobić. I widzę to, że my mamy spota na te czołgi w lesie. W sensie wiemy, co oni robią. Jeżeli Godzilla padnie, tak się zastanawiam, czy mógłbym wjechać i tu pojechać do końca tą linią. O, ja zaświeciłem ogólnie Progetto. O, jest żółwik też. Dolna płyta. No i brakuje penetracji. Znaczy mogłem z Golda strzelić, nie mówię, że nie. Pewnie by to weszło. Możliwe, że W V też, ale akurat nie mam na załodze tej intuicji. Dobra, zobaczymy. Nie, dobra, wiecie co, tu nie ma co snajpić. Ryzykujemy, ryzyk fizyk, jak to się mówi. Jedziemy. Kobra powinna mieć gigantyczne problemy. Oha. Pytanie. Aha. Dobra, może to przeżyję? Kobra mnie nie dobija. Jestem w dole. Zaświeciłem Skorpiona. Jestem spoterem w tym momencie, widzowie. <laughs> dwa i pół tysiąca po spocie. Tylko ta Felice może mnie dobić niestety. Ulala. Ulala, lodówka się odbiła. Ale Felice mnie dobiła. Kurczę. Nie musiałem tego robić, bo mogłem się już zatrzymać i wcelować. Pewnie bym zdążył oddać strzał. No chciałem takie zagranie, wiecie, na wiwat. Myślałem, że to jakoś lepiej wyjdzie. Brakowało cierpliwości w tej bitwie, bo trochę też głodny jestem i muszę <laughs> lecieć na obiad. A gdyby się udało, to byłoby to bardzo spektakularne na pewno. To dziękuję wam za odcinek. Trzymajcie się. To elo.